I poszedł. Fiacior. Wydech kurwa przepalony już. O, ogień, ogień. Kurwa, idzie, idzie. Idzie. Coś dziwnego kroku dostał. Misa olejowa ma całe wszystko. Tutaj o, wydeczek, rureczka. Ładnie widać. Drzwi zamknięte, bo tutaj o, kierowca, bombowca, sportik, kierownica, radio C D, M P trzy.
Ty, radio nie wyświetla.
O, jedziemy do tyłu. O, weź tam Mati trochę przymknij to radiko, pokażemy tutaj widzom jakie mamy. O, ładnie. Niebieskie podświetlonko. O, weź, weź na hamulcu go przytrzymaj chwilkę. O, głośników mamy tutaj od chuja. O, tuba, trzysta. Znaków. Malutki, ale jest. Siadamy. I jedziemy. Tutaj o, na wspomaganiu. Tutaj pokażemy trochę, jak Mateusz się nakręci tutaj kierownicą sportową. Korek mamy od Pepsi.
Taka reklama.
Reklama Pepsi. pięć złotych dziennie dają. Jedziemy. U mnie po podwórku, nie? No bo co? Strasznie hałasuje. Coś tam zgrzyta.
Synchronizatory się kończą.
O, tutaj w lustereczku trochę. O, to było dobre.
Chlebik cały czas kurwa, bo to ma spadł.
Który?
Uj kurwa, blata.
Potem sypie w munia. O, prawie siedzieli w trzepaku. Nie martwmy się.
Mamy zapasową przednią ścianę.
Tak, są części, jest pół silnika. O, siedzim w chlebku. Net. Jaramy gumę. Kurwa, jak mnie się drzwi otworzą, to chuj, ja po mnie.
Po schodach, po wszystkim. To jest maluch wersja terenowa. O kurczę, ale mamy yy, przeorane podwórko, będą sąsiedzi się by. Ale nie martwmy się. Wsteczny i zarzucamy przodem. Na dzisiaj chyba już koniec, bo już mnie ręka boli i głowa, bo żem przyjebał. Ale no jeszcze chwilka. Jeszcze raz zarzucimy tutaj. O, o B M K tutaj. E trzydzieści na sprzedaż. Zainteresowani pisać. I stawiamy malucha do garażu, którego nie ma. O, wjechali na linka holowniczej na jakaś mata.